Nazywam się Anna. Dorastałam w domu pełnym zasad, gdzie ojciec był niekwestionowanym autorytetem. Był człowiekiem surowym, ambitnym i zawsze powtarzał, że jego córka zasługuje tylko na najlepsze. Pamiętaj, Anno, jesteś z rodziny, która nigdy nie zniża się do byle kogo, mówił, a jego ton nie pozostawiał miejsca na sprzeciw. Dorastałam więc w cieniu jego oczekiwań, ucząc się grać rolę idealnej córki, idealnej uczennicy, idealnej przyszłej pani doktor czy prawniczki. Ale w moim sercu rodził się bunt. Czasami wymykałam się z tego złotego klatki, spotykając się ze zwyczajnymi ludźmi, takimi, którzy nie nosili garniturów i nie rozmawiali tylko o biznesach. To właśnie wtedy poznałam Piotra. Był synem rolnika z pobliskiej wsi. Miał dłonie spracowane od ciężkiej pracy, ale w jego oczach było coś, czego nigdy nie widziałam w świecie mojego ojca. Szczerość, spokój i ciepło. Nasze rozmowy były proste, ale pełne życia. Opowiadał mi o polach, o zwierzętach, o tym, jak ciężko pracuje, by pomóc rodzinie. Dla mojego ojca Piotr byłby nikim. Dla mnie stawał się wszystkim. Kiedy ojciec się dowiedział, jego gniew spadł na mnie jak burza. Pamiętam tamten wieczór. Siedzieliśmy przy stole, a on spojrzał na mnie spojrzeniem, które mogło zamrozić krew w żyłach. Wyszłaś za chłopa? Za wieśniaka? Jego słowa odbijały się echem w mojej głowie. Czułam, jakby całe moje życie zawaliło się w jednej chwili. Matka siedziała obok, milcząca, ze spuszczonym wzrokiem, jakby sama bała się oddychać. Ojciec wstał, walnął pięścią w stół i powiedział: nie masz już ojca, jesteś hańbą dla tej rodziny. To była chwila, w której zostałam wyrzucona nie tylko z domu, ale z całego świata, który znałam. I właśnie wtedy zaczęła się moja nowa historia. Ta, której mój ojciec nigdy się nie spodziewał. Po tamtym wieczorze, kiedy ojciec wyrzekł się mnie, świat nagle stał się inny. Wyszłam z domu rodziców, czując, jak zimny wiatr smaga mi w twarz, a w sercu miałam jednocześnie strach i dziwną ulgę. Wiedziałam, że drzwi za mną zatrzasnęły się na zawsze, nie miałam już dokąd wrócić, ale miałam Piotra. On czekał na mnie pod bramą. Kiedy zobaczył łzy na mojej twarzy, przytulił mnie tak mocno, jakby chciał ochronić przed całym światem. Nie jesteś sama, Aniu. Zawsze będę przy tobie, wyszeptał.
I wtedy zrozumiałam, że straciłam ojca, ale zyskałam coś, co on nigdy mi nie mógł dać. Prawdziwą miłość. Zamieszkałam z Piotrem w małym domu na wsi. Nie było tam marmurowych płogów ani kryształowych żyrandoli, do których przywykłam w rodzinnym domu. Były za to drewniane ściany, zapach świeżego chleba i ciepło bijące z kominka.
Początkowo trudno było mi przywyknąć. Nie miałam już służącej, która sprzątała, ani kierowcy, który woził mnie do szkoły. Tutaj musiałam sama uczyć się gotować, sprzątać i nawet doić krowy. Czasami moje dłonie bolały od pracy, a ubrania pachniały sianem. Ale kiedy Piotr uśmiechał się do mnie po ciężkim dniu, wszystko nabierało sensu. Jego rodzina przyjęła mnie z otwartymi ramionami. Matka Piotra traktowała mnie jak córkę, a jego ojciec opowiadał mi historię z młodości przy wspólnych kolacjach. Czułam, że choć straciłam rodzinę, zyskałam nową, prostą, ale pełną serca. Mimo to nocami często śniłam o ojcu. Widziałam jego chłodne spojrzenie, słyszałam głos pełen pogardy. Bałam się, że nigdy już nie będę miała szansy, by mu udowodnić, że nie popełniłam błędu. A jednak wewnątrz mnie rodziła się siła, cicha, ale nieustępliwa. Wiedziałam, że pewnego dnia los zetknie nas znowu i że wtedy on nie będzie już patrzył na mnie jak na córkę, która spramiła nazwisko. Zobaczy mnie jako kobietę, która potrafiła wznieść się ponad jego pogardę.
Minęły pierwsze miesiące mojego życia na wsi. Każdy dzień był inny niż poprzedni, pełen wyzwań, których nigdy wcześniej nie znałam. Budziłam się o świcie, kiedy jeszcze mgła snuła się nad polami i razem z Piotrem zaczynaliśmy dzień od pracy. Na początku moje ręce były delikatne, nieprzyzwyczajone do ciężaru wiader czy ostrych narzędzi, ale stopniowo nabierałam siłę. Każdy odcisk, każda ranka na skórze była dla mnie jak znak, że tworzę własną drogę, niezależną od ojca. Czasami jednak samotność wracała. W ciszy wieczorów słyszałam w głowie jego słowa. Jesteś hańbą. Zastanawiałam się, czy naprawdę uwierzył, że wybierając Piotra straciłam swoją wartość, a może to on nigdy nie rozumiał, że miłość nie ma nic wspólnego z majątkiem czy nazwiskiem. Piotr robił wszystko, aby mnie wspierać. Widząc mój smutek, zabierał mnie na długie spacery po lasach i łąkach. Uczył mnie odróżniać składy zwierząt, pokazywał, jak sadzić warzywa i dbać o ziemię. Mówił, że ziemia odpłaca tylko temu, kto naprawdę ją szanuje. I w jego oczach widziałam dumę, której nigdy nie dostrzegałam w spojrzeniu ojca. Z czasem zaczęłam czuć, że tutaj naprawdę żyję. Nie byłam już tylko córką swojego ojca. Stałam się Anną, kobiecą, która walczy o swoje szczęście. Ludzie ze wsi początkowo patrzyli na mnie z dystansem, jak na kogoś z miasta, kto nie pasuje do ich prostego świata. Ale kiedy zobaczyli, że nie boję się pracy, że potrafię ubrudzić ręce i nie gardzę ich stylem życia, powoli otwierali się na mnie.
Była jednak jedna myśl, która nie dawała mi spokoju. Ojciec. Czy wiedział, że nadal żyję szczęśliwie, mimo że wyrzekł się mnie? Czy śledził moje życie z daleka, a może całkowicie o mnie zapomniał? Nie wiedziałam wtedy, że czas przygotowuje dla mnie spotkanie, które zmieni wszystko.
Zima przyszła szybciej, niż się spodziewałam. Śnieg przykrył pola białym puchem, a mróz szczypał w policzki przy każdym wyjściu z domu. Dla mnie był to pierwszy taki sezon w nowej rzeczywistości. W rodzinnym domu nigdy nie czułam zimna. Grube mury, centralne ogrzewanie, kominek zawsze pełen drewna. Tutaj musiałam sama uczyć się, jak rozpalić ogień, jak oszczędzać opał i jak znosić codzienne niedogodności. Były chwile, kiedy czułam się bezradna, kiedy dym z pieca dusił mnie w gardle, a dłonie bolały od rąbania drewna. Ale Piotr zawsze był obok. Pamiętam wieczór, kiedy siedzieliśmy razem przy kominku, a on spojrzał na mnie poważnie i powiedział: Anno, jesteś silniejsza niż myślisz. Twój ojciec nigdy tego nie zobaczył, ale ja widzę to każdego dnia. Te słowa sprawiły, że łzy napłynęły mi do oczu. Po raz pierwszy poczułam, że ktoś dostrzega mnie nie jako córkę bogacza, ale jako kobietę, która ma w sobie siłę, by stawić czoła światu. Zaczęłam też coraz lepiej dogadywać się z rodziną Piotra. Jego matka uczyła mnie starych receptur, jak piec chleb na zakwasie i jak robić przetwory na zimę. Z czasem stałam się częścią ich rytmu dnia. Nie byłam już tą z miasta, byłam naszą Anią. A jednak w głębi serca czułam, że moje życie toczy się w cieniu niewypowiedzianych słów. Ojciec wciąż był obecny w mojej pamięci. Zastanawiałam się, co by powiedział, gdyby zobaczył mnie teraz. W prostym ubraniu, z dłońmi popękanymi od pracy, ale z sercem pełnym miłości. Nie wiedziałam jeszcze, że los szykuje mi odpowiedź szybciej niż mogłam przypuszczać. Bo oto wkrótce miało nadejść wydarzenie, które nie tylko postawi mnie twarzą w twarz z ojcem, ale i sprawi, że cały jego świat runie. Wiosna przyszła jak obietnica nowego początku. Śniegi stopniały, ziemia zaczęła oddychać, a wraz z nią i ja. Życie na wsi nauczyło mnie cierpliwości, tak jak ziemia czeka na deszcz, tak ja czekałam na coś, co miało odmienić moje losy. To właśnie wtedy wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło moje życie i po raz pierwszy dało mi szansę na własny głos w świecie, z którego ojciec mnie wypędził. Pewnego dnia do naszej wioski przyjechał przedstawiciel gminy z informacją, że planowane są nowe inwestycje. Budowa targu, odnowienie dróg, a także wsparcie dla lokalnych gospodarstw. Piotr był zachwycony, ale jednocześnie zaniepokojony. Wiedział, że jego ojciec nie poradzi sobie z całą biurokracją i dokumentami.
Spojrzałam wtedy na papiery, które urzędnik zostawił, i poczułam, że mogę coś zrobić. Przecież dorastałam w świecie, gdzie język kontraktów, przepisów i urzędowych pieczątek był codziennością. Zasiadłam do stołu i krok po kroku zaczęłam tłumaczyć rodzinie Piotra, co trzeba wypełnić, jakie dokumenty przygotować i jakie terminy zachować. Było to jak przebudzenie. Po raz pierwszy umiejętności, które zdobyłam w domu ojca, te wszystkie lekcje, spotkania i nauka, której nie znosiłam, teraz stały się moją bronią. Dzięki mnie gospodarstwo Piotra znalazło się na liście projektów, które miały otrzymać największe wsparcie. Wieść szybko rozeszła się po wsi. Ludzie zaczęli przychodzić do mnie z pytaniami, prosząc o pomoc w wypełnianiu dokumentów i rozumieniu skomplikowanych pism. Stałam się dla nich kimś więcej niż tylko żoną Piotra. Byłam kobietą, która potrafiła otworzyć drzwi do lepszego życia. To właśnie wtedy zrozumiałam, że mój wybór, ten, za który ojciec mnie przeklał, nie tylko nie był błędem, ale był początkiem czegoś znacznie większego. Moja wartość nie tkwiła w nazwisku ani w pieniądzach, które miał ojciec. Moja wartość tkwiła we mnie samej. Nie wiedziałam jeszcze, że to, co buduję na tej wsi, pewnego dnia stanie się powodem, dla którego ojciec znów stanie przede mną. I wtedy to on poczuje wstyd.
Lato przyniosło ze sobą nie tylko ciepło, ale i zmiany, które zaczęły odmieniać całą wieś. Dzięki projektowi, w którym pomogłam, zbudowano nową drogę prowadzącą do gospodarstw, a lokalny targ stał się miejscem, gdzie rolnicy mogli sprzedawać swoje plony po uczciwych cenach. Piotr patrzył na mnie z dumą, a w jego oczach widziałam podziw, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Wkrótce zaczęto mnie zapraszać na zebrania gminne, gdzie miałam tłumaczyć zawiłości przepisów i reprezentować interesy wsi. Na początku byłam niepewna. Ja, córka znienawidzonego przez siebie ojca, teraz stawałam się kimś w rodzaju rzecznika prostych ludzi. Ale z każdym wystąpieniem czułam, że rosnę w siłę. To właśnie podczas jednego z takich zebrań usłyszałam nazwisko, które sprawiło, że serce zamarło mi w piersi. Ktoś wspomniał, że w sprawę inwestycji w regionie zaangażowała się duża firma budowlana, należąca do mojego ojca. Poczułam, jakby ziemia usunęła mi się spod nóg. Czy to możliwe, że właśnie on będzie decydował o przyszłości miejsca, które stało się moim domem? Wszystko we mnie krzyczało, że muszę się ukrywać, że nie mogę pozwolić, aby mnie rozpoznał. Ale jednocześnie rodziła się we mnie myśl, może to właśnie ta chwila, w której los ponownie zetknie nasze drogi.
Kilka tygodni później moje obawy stały się rzeczywistością. Do wsi przyjechała delegacja z miasta, aby obejrzeć teren pod inwestycje. Wysiadł z czarnego samochodu w idealnie skrojonym garniturze, otoczony asystentami i ludźmi, którzy śmiali się z jego dowcipów. Mój ojciec. Ukryłam się z tyłu, obserwując go z daleka. Był taki sam jak dawniej, pewny siebie, zimny, przyzwyczajony, że świat kłania mu się w pas. Ale ja nie byłam już tą samą dziewczyną, którą kiedyś nazwał hańbą. Teraz byłam kobietą, która własnymi rękami zbudowała swoje miejsce na ziemi. Wiedziałam, że to dopiero początek, że nasze spotkanie jest nieuniknione i że tym razem to nie ja będę się wstydzić.
Nie spałam całą noc po tym, jak zobaczyłam ojca na wsi. Wspomnienia wracały jak cienie. Jego gniew, słowa pełne pogardy, chwila, w której wyrzekł się mnie. A jednak zamiast strachu czułam coraz silniejszą determinację. Wiedziałam, że nie mogę wiecznie się ukrywać. Prędzej czy później nasze spojrzenia się spotkają. Następnego dnia na wsi aż huczało od plotek. Widzieliście? Ten wielki biznesmen z miasta sam przyjechał. Podobno będzie budował tu całą fabrykę, szeptali ludzie. Nikt nie wiedział, że to mój ojciec. Ja zaś chodziłam z sercem bijącym jak młot, starając się zachować spokój. Kilka dni później doszło do zebrania w urzędzie gminy. Jako przedstawicielka rolników miałam przedstawić nasze postulaty: ochronę ziemi, uczciwe ceny i wsparcie dla lokalnych gospodarstw. Gdy weszłam na salę, poczułam na sobie dziesiątki spojrzeń, ale jedno z nich zatrzymało mnie w miejscu. To były oczy mojego ojca. Przez chwilę czas się zatrzymał. On patrzył na mnie jak na zjawę. Najpierw niedowierzanie, potem gniew, a wreszcie coś, czego nigdy wcześniej w nim nie widziałam. Niepewność. Anja! Jego głos rozległ się w sali jak echo. Poczułam, jak całe ciało drży, ale nie odwróciłam wzroku. Tak, tato. Odpowiedziałam spokojnie, choć w środku burza szalała. To ja. I nie przyszłam tu jako twoja córka, ale jako przedstawicielka tej społeczności. Szum przeszedł przez salę. Ludzie zaczęli szeptać, zdziwieni tym nagłym odkryciem. Ojciec stał nieruchomo, jakby świat wymknął mu się z rąk. Nie był już panem sytuacji, a ja czułam, że po raz pierwszy to ja mam przewagę.
Ale to dopiero początek. Wiedziałam, że prawdziwa konfrontacja dopiero nadejdzie.
Minęło kilka lat. Nasze gospodarstwo kwitło, a my z mężem staliśmy się kimś w naszej społeczności. Nie byliśmy już biedakami ani wieśniakami. Teraz to do nas przychodzono po radę, a nasze nazwisko kojarzyło się z sukcesem i uczciwością. Ojciec wciąż nie dawał znaku życia. Unikał mnie na rodzinnych spotkaniach, a ja przestałam walczyć o jego akceptację. Zrozumiałam, że muszę żyć dla siebie, nie dla jego dumy. Aż pewnego dnia los zadrwił z niego. Spotkaliśmy się na wielkim bankiecie, zorganizowanym przez lokalne władze, by wyróżnić ludzi, którzy przyczynili się do rozwoju regionu. Weszłam do sali w eleganckiej sukni u boku mojego męża, który teraz był szanowanym przedsiębiorcą i właścicielem jednej z największych firm rolniczych w okolicy. Ludzie ściskali nam dłonie, gratulowali, zapraszali do stołów. I wtedy zobaczyłam go, mojego ojca. Stał pod ścianą otoczony kilkoma znajomymi. Gdy nasz wzrok się spotkał, jego twarz pobladła. To niemożliwe! Wyszeptał, jakby nie wierzył własnym oczom. Cała sala patrzyła, jak podchodzimy. To był moment, którego nigdy się nie spodziewał. Córka, którą odrzucił, stała teraz dumna, uśmiechnięta i silniejsza niż kiedykolwiek.
Sala ucichła, jakby wszyscy wyczuwali napięcie, które nagle zawisło w powietrzu. Ojciec patrzył na mnie szeroko otwartymi oczami, a jego dłoń zacisnęła się na kieliszku tak mocno, że aż zadrżało szkło. To naprawdę ty? Powiedział wreszcie, jakby wciąż nie mógł uwierzyć. Tak, tato. Odpowiedziałam spokojnie, choć serce waliło mi jak młot. To ja. Ta, którą nazwałeś hańbą. Ta, którą odrzuciłeś, bo wybrałam miłość zamiast twoich pieniędzy. Mój mąż stanął obok mnie, dumny i pewny siebie. Nie musiał nic mówić, jego obecność była wystarczającą odpowiedzią na wszystkie upokorzenia, jakie kiedyś znieśliśmy. Ojciec rozejrzał się nerwowo, świadomy, że wszyscy go obserwują. To on kiedyś mówił, że wieśniok nigdy nie będzie kimś. A teraz stał naprzeciw człowieka, który własnymi rękami zbudował imperium. Nie wiedziałem, zaczął, ale przerwałam mu stanowczo. Nie chciałeś wiedzieć. Nigdy nie chodziło ci o moje szczęście, tylko o własną dumę. Jego twarz poczerwieniała, a usta drżały. Po raz pierwszy w życiu mój ojciec nie miał gotowej odpowiedzi.
Czułam, że to chwila, w której role się odwróciły. To on czuł się mały. To on musiał mierzyć się z prawdą, że jego wieśniak okazał się mężczyzną większym niż wszyscy, których próbował mi narzucić.
W sali panowała cisza, tak głęboka, że słychać było tylko mój oddech i nerwowe stukanie kieliszka o blat. Ojciec spuścił wzrok, jakby w jednej chwili ciężar wszystkich swoich decyzji przygniótł go do ziemi. Popełniłem błąd, wyszeptał, niemal bezgłośnie. Myślałem, że wiem, co dla ciebie najlepsze. Podniosłam głowę, czując, że wszyscy czekają na moje słowa. Serce we mnie walczyło. Część pragnęła zemsty, chciała, aby cierpiał tak, jak ja cierpiałam wtedy, gdy wyrzucił mnie ze swojego życia. Ale druga część, ta, którą przez lata karmiła miłość mojego męża i siła naszej rodziny, pragnęła spokoju. To nie ja straciłam, tato, powiedziałam cicho, lecz wyraźnie. To ty straciłeś lata, które mogłeś spędzić ze mną. To ty odwróciłeś się od swojego wnuka. Ja nie będę już żyć przeszłością. Jego spojrzenie spotkało się z moim, pełne żalu i skruchy, ale też świadomości, że czasu nie da się cofnąć. Wzięłam dłoń mojego męża i uśmiechnęłam się lekko. Idziemy, powiedziałam. Nasze życie jest przed nami, nie za nami. Wyszliśmy z sali wśród szeptów i niedowierzania. Czułam, że zamknęłam rozdział, który ciążył mi przez lata. Nie dlatego, że mój ojciec prosił o przebaczenie, ale dlatego, że ja wreszcie byłam wolna. Za drzwiami powitało nas nocne powietrze, świeże i chłodne. Spojrzałam z gwiazdy i po raz pierwszy od dawna poczułam, że naprawdę oddycham.